Dzień dobry, dzień dobry w Planuję Naukę, czyli naszym serialu o uczeniu się, a dzisiaj o nauce metodą Feynmana. Dokładnie tak, ale moi drodzy, nie mogło tutaj, jeśli mówimy sobie o narzędziach, nie mogło zabraknąć czegoś takiego właśnie jak nauka metodą Feynmana, która wydaje mi się, że jest super popularna, ale moi drodzy, ma pewne pułapki, o których ja dzisiaj <laughs> postanowiłam Wam więcej opowiedzieć. Zastanawiałam się długo, jak właśnie podejść do tej metody. Nie tylko chcę ją Wam przedstawić, sekwencję 5 kroków, ponieważ całość polega na sekwencji 5 kroków, właśnie przypisywanych tutaj Richardowi Feynmanowi, który był fizykiem, noblistą i miał pewne podejście do uczenia się i uczenia innych. Zatem nie mogło tutaj zabraknąć właśnie, żebyśmy sobie nie opowiedzieli o pułapkach, jeśli bardzo, bardzo literalnie i tak, że tak powiem, płasko podejdziemy do tej metody. Będzie ona nam się wydawała potencjalnie nieprzydatna, albo możemy wpaść właśnie w te pułapki i nas do tego zniechęcić. Sama metoda jest bardzo skuteczna, jeśli, jak zawsze, mała gwiazdka, zastosujemy sobie w odpowiednich momentach, wtedy, kiedy mamy na nią odpowiedni czas. Dlaczego tak dużo mówię o cieniach i blaskach tutaj tej metody? Ponieważ zauważyłam, że w internetach jest ona gloryfikowana jako najlepsza metoda na to, żeby się efektywnie uczyć i po prostu każde zagadnienie od tego, w jaki sposób zbudować do najlepszy na świecie kompostownik i zapamiętać poprzez to, jak jest skonstruowany reaktor jądrowy, wszystko opanujemy, wszyściusieńko dzięki właśnie tej metodzie. Moi drodzy, tak, opanujemy, pod warunkiem, że właśnie będziemy brali pod uwagę, jakie są potencjalne pułapki, jak najlepiej sobie zastosować właśnie tę metodę. Metodą tak jest nazywana, więc ja używam tego samego sformułowania. Jak dla mnie to bardziej jest po prostu sekwencja 5 kroków, bardziej taka technika, którą możemy sobie tutaj stosować. Więc to ode mnie gwiazdeczka taka mała. Zatem na czym polega te 5 kroków? Najpierw wybieramy sobie temat. Temat, którym chcemy się zajmować w naszym procesie uczenia się. Temat na powiedzmy dany czas, kiedy się uczymy. To nie jest tak, że ja sobie właśnie wezmę, no to wezmę te reaktory jądrowe, a co? No skoro się da z reaktorami. Nie, wybieramy sobie jakiś jeden mały temat, który chcemy opanować, który normalnie byśmy sobie wybrali na przykład w naszym czasie uczenia się, powiedzmy Pracujecie 25 minut, tak jak opowiadałam, na przykład z metodą Pomodoro, o którym niedawno też był filmik właśnie o technice Pomodoro, więc powiedzmy, że bierzecie sobie coś na ten slot 25-minutowy, na ten czas 25 minut, wybieramy dany temat. Następnie krok drugi, bardzo ważny, wypisujemy sobie, określamy wszystko, co nam do głowy przychodzi w danym temacie i idziemy trochę tak, moi drodzy, jakbyśmy się znowu zamienili w naszego trzylatka i zadajemy sobie pytania co, dlaczego, kiedy, jak to działa, dlaczego tak działa, ale kto się tym zajmuje, czyli wszystkie ważne informacje, które są związane z tym tematem. Dokładnie to robimy w kroku drugim, czyli zrzucamy sobie jakby z głowy wszystko, co nam przychodzi do głowy w tym temacie i tak sobie właśnie rozpisujemy całość. Celowo, w pełni świadomie używam czasownika rozpisujemy, ponieważ tutaj chodzi o to, żebyśmy sobie gdzieś zanotowali, może to być, wiecie, na komputerze, może to być na jakimś padzie, gdzie piszemy sobie rysikiem elektronicznym. Może to być w zeszycie, na kartce, gdzie wolicie. Chodzi o to, żeby nam został ślad tego, co sobie zrzuciliśmy z tych myśli, czyli to, co tak naprawdę mieliśmy w głowie. Ponieważ w kroku jakże kolejnym, w kroku trzecim przechodzimy do tego, żebyśmy sobie właśnie tutaj sprawdzamy sobie wszystko, czy słusznie pewne rzeczy sprawdzili, czy słusznie pewne rzeczy określiliśmy, właśnie chcemy to sobie sprawdzić, czy nie pomyliliśmy się w jakichś poszczególnych elementach, w tym właśnie tym naszym kroku, który ja bardzo często nazywam takim krokiem takim 2+ mniej więcej, tak bym to określiła. Dlaczego? Dlatego mamy sekwencję 5, ponieważ ten środkowy jest taki składający się z dwóch elementów. Więc właśnie w tym kolejnym sprawdzamy tam, gdzie ok jest wszystko, gdzie poprawnie określiliśmy pewne rzeczy, a tam, gdzie no niezbyt tak się udało, minęliśmy się troszkę z prawdą albo nieprecyzyjnie sobie określiliśmy i wtedy właśnie wracamy do tych naszych materiałów, sprawdzamy, jak to faktycznie wygląda, weryfikujemy to następnie w kroku jakże ostatnim, zgodnie z całą tutaj naszą sekwencją, uzupełniamy to nasze materiały o nową wiedzę, na nowo sobie to opisujemy, parafrazujemy całość, zrzucamy sobie te myśli poprzez również tworzenie analogii, podobieństw do tego, co już znamy. Wszystko zapisujemy własnymi słowami, tak żeby dla nas było to jak najprostsze.
I co w tym momencie? W tym momencie koniec tak naprawdę naszej całej techniki, ponieważ polega to na tym, że określamy sobie temat, spisujemy wszystko, co wiemy na ten temat własnymi słowami, jak najbardziej tutaj drążąc, co pamiętamy, a co nie. Następnie weryfikujemy to, co określiliśmy i uzupełniamy, tworzymy kolejne parafrazy, być może ułatwiamy sobie sposób przekazu, czyli upraszczamy pewne zdania, stwierdzenia, tak żeby dla nas były w pełni jasne. Tą sekwencję, którą właśnie tutaj mamy, możemy sobie stosować jako jeden z elementów uczenia się, ponieważ, moi drodzy, zostajemy w tym momencie z tą wiedzą, którą sprawdziliśmy, uzupełniliśmy, no i co dalej, prawda? Dlatego też zachęcam Was do tego, żeby myśleć o metodzie Feynmana jako jedną z technik uczenia się, którą na przykład możecie sobie wpisać w plan mojego rozwoju, czyli narzędzie, które macie w strefie newsletterowicza po zapisaniu się na mój newsletter. Tam właśnie, jeśli planujecie sobie tygodniowy plan rozwoju do na przykład zdobywania nowej wiedzy, możecie jak najbardziej tutaj metodę Feynmana sobie zastosować. No i gdzie są te pułapki? Pierwsza pułapka bardzo poważna jest właśnie taka, że stwierdzamy, że cała ta metoda nam wystarczy do tego, żeby sobie zdobywać nową wiedzę. No i tutaj jest pewien problem. Po pierwsze, jeśli będziemy cały czas robić dokładnie w ten sam sposób, no to po prostu po pierwsze znudzimy się, w sensie nasza głowa się znudzi zastanawianiem się, nie będzie to dla niej duży wysiłek. Po drugie, nie mamy, jak zauważyliście, elementu powtórek tutaj, więc musimy sobie uzupełniać wiedzę, utrwalać ją w inne różne techniki. Do tego mamy też wiele innych, chociażby w Planuję Naukę, metody na powtórki, znajdziecie ich, myślę, całkiem, całkiem sporo. Więc traktujemy sobie to jako jedną z metod. Taką w momencie, kiedy na przykład chcemy sprawdzić, ile się nauczyliśmy, wykorzystujemy sobie tą metodę. Druga pułapka jest taka, która bardzo często nas zniechęca, kiedy stwierdzamy, ok, dobrze, no to ja usiądę sobie z jakimś tematem, wypiszę sobie wszystko, tylko ja na przykład z danego tematu wiem strasznie dużo i zanim ja to wszystko wypiszę, to się tak dużo czasu tutaj przesypie w tym naszym czasomierzu, takim, wiecie, piaskowym, tak będzie się sypał i sypał i mija ten czas i ja piszę i piszę, bo ja tyle wiem. Zatem, dlatego też w tej metodzie ważne jest, żeby wybrać sobie jakiś mały zakres, ale też nie taki, który na przykład poświęciliśmy ostatni miesiąc naszego życia i teraz siadamy i metodą Feynmana ja to wszystko sobie utrwalę, <laughs> haha! Nie. Moi drodzy, wybieramy na przykład, stwierdzacie, ok, dobra, to ja przerabiam ten rozdział. Przerabiam sobie ten rozdział na przykład w e-booku albo jeden jakiś moduł na kursie Ja się tego nauczyłam. W tym momencie siadam sobie po przerobieniu takiego modułu, mój ulubiony czas, czyli po 24 godzinach albo 48 i ja wtedy próbuję sobie przypomnieć, ile ja właściwie rzeczy pamiętam, spisuję i wtedy ja jasno sobie wiem, jakby określam, że ja sprawdzam z tym modułem, z tym rozdziałem. Tak? Czyli ja mam bardzo mały wycinek wiedzy, który chcę zdobyć, bardzo mały taki wycineczek wiedzy, który chcę zdobyć i mam jasne źródło, z którego ono pochodzi, z którego pochodzi ta wiedza, z którym ja mogę sobie sprawdzać. To nie jest tak, bo to jest trzecia pułapka, że musimy mieć jasno określone właśnie, z czym ja właściwie w tym kroku, że tak powiem, praktycznie w środku, środkowym, z czym ja chcę sobie to sprawdzić wszystko, co ja już z tej głowy tam sobie powyrzucałam i tak dalej. Bo skoro ja mam z czymś zweryfikować, to ja teraz nie mogę poświęcić następnych 3 dni na przekopywanie internetu, całej mojej historii, tutaj wszystkich dokumentów, które mam na komputerze, kursów, książek, biblioteczki, tak jak za mną mój kawałeczek biblioteczny stoi, żeby teraz sprawdzić, czy ja się w żadnym miejscu nie pomyliłam. No bo przecież to jest nieefektywne. Tyle czasu. Można wiele różnych rzeczy w tym czasie zrobić, naprawdę wiele różnych rzeczy, a tak naprawdę nie sprawdzimy sobie wszystkiego, co byśmy chcieli. Zatem wybierzcie sobie do tej metody mały zakres wiedzy, ten, który się niedawno uczyliście i zrzućcie sobie wszystkie wasze myśli, które macie. Czyli w kroku pierwszym wybieramy sobie temat, jasno opisujemy. Jest w tej metodzie też jeden z wariantów, że na górze strony sobie wypisujemy na przykład ten nasz temat. Następnie całą stronę zapisujemy różnymi rzeczami, które przychodzą nam do głowy. Mamy jasne oderwanie, jakby odniesienie się do tego rozdziału. Tam sobie w tym rozdziale weryfikujemy, czy wszystko jest ok i wtedy uzupełniamy sobie, tworzymy dodatkowe porównanie, analogie. Pamiętajcie, że w tej metodzie jest bardzo istotne to, żeby własnymi słowami, czyli moja ulubiona zasada parafrazy, jeśli nie potrafimy napisać czegoś, określić albo powiedzieć własnymi słowami, czego się nauczyliśmy, musimy cytować książkę, to znaczy, że chyba tak no nie do końca nam tutaj ta nauka poszła, skoro nie potrafimy tego własnymi słowami opisać innymi niż ktoś już to wcześniej opisał. Zatem właśnie ta sekwencja zapamiętania sobie tych kroków jest przydatna w momencie, kiedy mamy mały zakres wiedzy, kiedy mamy jasne źródło, do którego się możemy się odnieść i jest to jedna z technik uczenia się, którą sobie zastosujemy. Oraz ostatni element, bardzo duża pułapka, która nas do tego zniechęca, czyli nie jest to technika w momencie, kiedy mamy bardzo mało czasu na to, żeby się czegoś nauczyć, przećwiczyć i tym podobne. W momencie, kiedy zaczynamy sobie rozpisywać albo jeszcze nie lubimy za bardzo robić notatek, do tego, nie mamy czasu zastanawiać się, tego wszystkiego spisywać i tym podobne. Tak po prostu z głowy siedzieć przed pustą kartką i pisać to wszystko, jeśli nie mamy na to bardzo dużo czasu, właśnie żeby to sobie zapisać, wtedy wybierzcie zmodyfikowane techniki, inne techniki, właśnie powtórki wiedzy, o których między innymi jest w poprzednich odcinkach Planuję naukę, zamiast, które Wam pomogą, jakby pomogą szybciej, trochę w innej formie się uczyć. Jeśli macie troszkę więcej czasu, a dodatkowo lubicie też zapisywać różne, różne rzeczy, wtedy przetestujcie sobie właśnie tę technikę. Co to oznacza? Kiedy ja mówię, bardzo właśnie podkreślam to, że macie więcej czasu. W momencie, kiedy na przykład macie tę technikę zmodyfikowaną tak, że nie wymyślacie z głowy, ale wcześniej tworzyliście sobie pytania takie testowe, na które odpowiadacie, dużo szybciej sprawdzicie, czy macie tę konkretne informacje, czy ich nie macie. Ponieważ wtedy działa po prostu taki jakby taki zapłon, jakby mamy coś, co sprawia, że poszukujemy tej konkretnej wiedzy, a nie tak po prostu musimy sobie wszystko przypomnieć. Więc jeśli musimy sobie wszystko przypomnieć, to jest sytuacja, kiedy mamy więcej czasu, jesteśmy pod mniejszą presją czasu, kiedy też możemy bardziej na spokojnie sobie usiąść i się zastanowić. Tak czy siak można sobie ją zbić wtedy w 25 minut też metodą Pomodoro i sobie po prostu kilka takich sekwencji robić. Zatem, moi drodzy, wpisujcie sobie metodę Feynmana, jeśli ona Was przekonuje, jeśli ten sposób zapisywania, poszukiwania, powtarzania do Was przemawia, wtedy sobie ją przetestujcie. Jeśli na samym początku macie taką myśl, ja wiem, no nie wiem, nie jestem przekonany, nie, tak naprawdę to w ogóle to mnie nie kręci, to wtedy sobie na razie ją odłóżcie, poszukajcie innych metod, które bardziej Wam się sprawdzają i jeśli inne przynoszą Wam satysfakcjonujące efekty, wtedy być może metoda Feynmana dla Was nie jest. Warto sobie raz na jakiś czas przez chwilę chociaż ją przećwiczyć, albo przynajmniej spróbować do niej sobie usiąść i sprawdzić, czy Wam pasuje, czy nie. Tak, tym oto sposobem, moi drodzy, opowiedzieliśmy sobie o cieniach i blaskach, a także jak przeprowadzić sobie właśnie taką naukę tą oto metodą w bardzo prostych krokach, acz mających pewne pułapki. Trzymam kciuki za Wasze uczenie się, moi drodzy, za Wasze plany rozwoju, za Wasze zdobywanie nowej wiedzy, umiejętności w sposób efektywny. I co? I widzimy się w kolejnym odcinku Planuję Naukę. Pa, pa!